Siemanko.
Cześć, witamy Was na kanale Coś dla dużych i dla małych. Maja. Dzisiaj chcę ugotować taki obiad na szybko. Mamy mało czasu, bo mieliśmy dzisiaj przed południem bardzo dużo zajęć i musimy szybko ogarnąć obiad.
Spaghetti.
I Maja wpadła na pomysł, że ugotuje spaghetti, bo to jest tylko y, kilka właściwie podstawowych składników. Jakie to są składniki? Co potrzebujemy?
Mięso mielone.
Mięsko oczywiście mielone. Co jeszcze potrzebujemy?
Sos pomidorowy oczywiście.
Tak, mamy z przytartych pomidorków, nie z koncentratu, olej, żeby podsmażyć mięsko,
Olej. I podstawowe składniki: sól, pieprz.
pieprz,
No i oczywiście nie może zabraknąć makaronu.
makaron. Jeszcze można sobie doprawić sos, oczywiście oregano, bazylia, my mamy świeżą bazylię. To jak dowoli. Oczywiście nie jest to klasyczne włoskie spaghetti, bo ja takiego nie potrafię robić.
Ja też.
To jest nasza takie spolszczona <laughs> wersja domowa. No najpierw co?
Wersja Polish.
W tym czasie sobie też załączymy gaz, żeby rozgrzać olej i nalejemy wodę do garnka, żeby się gotował makaron. W tym czasie będziemy smażyć mięsko.
Słuchajcie, teraz będziemy wrzucać mięso.
Wrzucać mięsem. <laughs> Czekajcie, ja sobie muszę krzesło.
Ja się trochę boję.
No wrzucaj, wrzucaj to mięsko. A ja muszę sobie zniżyć to krzesło, wtedy sobie usiądę i mnie też będzie widać. Bo... O!
Ale, ale mi nie chlapnie.
Okej. Okay. Wrzucaj, wrzucaj mięsko.
Ale mi nie chlapnie!
O losie, jak ty to w takim tempie będziesz wrzucać to mięso, to my tego obiadu dzisiaj nie zjemy. Mhm. Dobra. Mięso jest. I teraz wytrzyj sobie rękę, bo już widzę, że kombinujesz, gdzie by to tam wcisnąć. No i teraz musisz je podziabać. Dziab, dziab, dziab.
A,
Dziab, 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 dziabaj mięcho. E, obok gotuje się już woda, znaczy gotuje się, jest wstawiona woda e, na makaron.
osolona.
No, musi być osolona. I w ogóle powiem Wam, że kiedyś usłyszałam od e, chyba Ani Szarmach, e, tej takiej e, kulinarnej celebrytki, jeśli mogę ją tak nazwać, że właśnie podstawą gotowania makaronu jest to, że woda musi być mocno osolona. I rzeczywiście parę razy zaryzykowałam. I wtedy makaron e, rzeczywiście super się nie klei. Taki patent. Może zgaszę to światło, będzie lepiej nas widać.
Lepiej?
Gorzej.
Gorzej, dobra, to zapalam. A to światło jak zgaszę? Lepiej?
Gorzej.
Jej, <laughs> mają się wszędzie światła. <laughs>
Jestem gwiazdą w świetle reflektorów.
Ja, dobra, to ja teraz dosolę.
I chyba nie może być w świetle reflektorów.
Troszeczkę soli. Dziabaj, dziabaj mięsko. I teraz dodamy świeżo zmielonego pieprzu.
Ale mi boli ręka.
Dobra, pieprzyk. Ja jeszcze może wyciągnę jakieś przyprawy.
Takie nijakie.
A na przykład ja lubię eksperymentować. Dodamy trochę wędzonej papryki.
Co ja tu mam zjeść?
No a czemu by nie? A co w tym takiego złego jest?
Wędzona papryka.
Oczywiście do smaku.
Serio.
Okej.
To miało być ludzkie spaghetti.
A jakie, <laughs> a jakie jest?
Kosmiczne.
No dobra, słuchajcie, my teraz, żeby nie przedłużać, oczywiście co musimy zrobić? Czy...
Pauza.
Nie, czy kucharka wie? Podsmażyć mięsko musimy i poczekać, aż się woda z niego odparuje, zanim wlejemy sos. I teraz jest pauza. Jak możecie zauważyć, wrzuciliśmy już makaron do wody. Oczywiście czekam, aż zmięknie, żeby go tam upchać. <laughs> Mięsko już nam się podsmażyło, sos, znaczy ta woda odparowała, także czas wlać sos
Tak.
pomidorowy.
Pomidorowy.
Stara metoda, patent na otwieranie, nie? Proszę bardzo. Wlewamy. Wszystko, wszystko. Wszystko, wszystko. Z życiem.
Ha, ha, ha.
No ale tak, żeby do garnka mi to wpadło, a nie na kuchenkę, nie? Pani Bianka.
Utrzymasz?
No trzymam, trzymam.
Hmm.
Mieszamy. Mieszamy. No, mieszamy, a ja tu trochę wody wleję i jeszcze wykorzystam.
Mieszam. Wody?
No, żeby się nic nie zmarnowało. O, cyku, cyku, cyku. O, dobra. No, zamieszaj wszystko porządnie. Możesz chwycić. Hmm?
To było dobre.
No i niech to się teraz jeszcze e, gotuje. Poczekamy, aż się gotuje makaron i będziemy serwować nasze danie.
No i słuchajcie, spaghetti już jest gotowe. Tak ono wygląda. Mama ozdobiła sobie bazylią, ja bez bazylii. I w sumie to by było już na tyle w tym odcinku. Taki króciutki poradnik robienia spaghetti. Można ozdobić bazylią, można zjeść bez bazylii.
Można posypać parmezanem.
Tak, kto co lubi.
Dokładnie.
Można też bułką tartą.
Co? <laughs> Tak, i zalać śmietaną. A do tego truskawki. Nie, żartujemy oczywiście.
Żartuję.
Pozdrawiamy Was serdecznie, życzymy smacznego i oglądajcie nas koniecznie. Pa, pa!